Witam serdecznie, Iwona Zajączkowska, Twoja Telewizja Regionalna. Zapraszam do oglądania naszego programu. Przypominam, że mogą nas Państwo oglądać w sieci TVK.net Hamerlińscy na terenie Sokółki, Wasilkowa oraz Choroszczy. Co dziś zobaczymy w Twojej Telewizji Regionalnej? Sprawdźmy.
Dziś w Twojej telewizji regionalnej zobaczą Państwo serwis informacyjny, a w nim, jak zawsze, ciekawostki z naszego regionu. Program Z kulturą na ty to nasze propozycje na owocne spędzenie wolnego czasu. Czy Sokółka jest krainą miodem płynącą? Przekonamy się niebawem, oglądając piątą część programu Ludzie z pasją. Dziś o pasji do pszczół. Wracamy wspomnieniami do 27. Jarmarku Dominikańskiego w Choroszczy. Dziś zobaczymy plenerowe studio programu Disco Dance Music i gwiazdę Grupę Forti. A skoro jesteśmy przy studiu plenerowym, za chwilę zobaczą Państwo naszą rozmowę z rekonstruktorem bitew husarskich i dyrektorem Centrum Kultury w Choroszczy. Dzisiaj również muzyczna chwila relaksu dzięki naszemu blokowi muzyki tanecznej. Zapraszamy do oglądania Twojej telewizji regionalnej. Twoja telewizja regionalna to Twoja telewizja. Zajmujemy się sprawami istotnymi dla lokalnej społeczności. Poruszamy problemy oraz pokazujemy sukcesy mieszkańców Sokółki, Wasilkowa i Choroszczy. Ważne są dla nas głosy naszych widzów. Jeżeli chcesz, abyśmy pokazali coś istotnego i ciekawego z Twojej okolicy, zgłoś się do nas. Telefon 85 679 77 77 lub napisz na adres ttr@tvk-net.pl. Chcemy, abyś wpływał na tematy, które byłyby poruszane. Twoja telewizja regionalna w sieci kablowej TVK Net Hamerlińscy.